Dostaję pytanie, ile zarabiamy na tradingu i czy w ogóle trading jest skuteczny, czy prowadzimy live trading, jakie mamy wyniki i generalnie czy trading jest dla każdego. To jest zestaw takich podstawowych pytań, na które postaram się Wam odpowiedzieć w tym filmie. Zostańcie ze mną, za chwileczkę wracamy. Od połowy sierpnia wystartowaliśmy z naszym challenge'em od zera do milionera, gdzie pokazujemy u nas ten projekt na grupie na Gambicie Tradera. Oczywiście mamy tutaj setupy i dyskusję od zera do milionera i mamy zakładkę live trading, gdzie cały czas wchodzimy i jesteśmy i handlujemy sobie na tym live tradingu. Co u nas generalnie tutaj było do pokazania? Były pokazania, do pokazania setupy, na które ja tutaj wchodzę, otwieranie pozycji na live, gdzie ja sam pokazuję mój tylko i wyłączny handel, czyli otwieram pozycję u naszego partnera, czyli na platformie inwestycyjno-handlowej AvaTrade i pokazuję Wam te otwarte pozycje, które tutaj widzicie i gdzie praktycznie jesteśmy. Czyli handlujemy sobie tutaj na żywo to. I teraz tak, wystartowaliśmy nie z pięciuset dolarami, nie z pięcioma tysiącami, nie z dziesięcioma tysiącami, ani nie ze stu tysiącami dolarów. Dlaczego? Pytaliśmy, co będzie najbardziej kwotą optymalną dla Was. No i najbardziej optymalną kwotą dla Was było tysiąc dolarów. Czyli zaczęliśmy od tysiąca dolarów i to tysiąc dolarów sobie rozmnażaliśmy i rozmnażamy dalej do tej pory. Oczywiście mieliśmy tutaj setupy, w tym przykładzie mamy dolara do jena, gdzie też było to rozgrywane. Były tutaj wejścia, była dyskusja z naszymi, naszymi grupowiczami i było praktycznie po każdym tygodniu podsumowanie, ile udało się zarobić, ile się oczywiście udało też stracić, bo to nie jest tak, że live trading będzie tylko i wyłącznie przynosił kokosy. Pamiętajcie, tu chodzi o to, że my mamy maraton, my biegniemy w maratonie. Nie biegniemy na sto metrów, a potem zadyszka, tylko naszym takim celem jest wygrać ze statystyką i ta statystyka musi być po naszej stronie. Oczywiście mamy to w naszych projektach tutaj. Ja zapraszam Was też do dołączenia do Gambitu Tradera, gdzie mamy tutaj inne nasze zakładki, czyli jesteśmy na kryptowalutach, gdzie omawiamy i handlujemy sobie bitcoina, Ethereum, alty. Oczywiście mamy zakładkę Forex Indeksy, gdzie handlujemy sobie pary walutowe. W tym przypadku akurat ostatnio mieliśmy euro do dolara.
euro do jena, indeksy, gdzie wrzucamy sobie analizy tego, co się dzieje na indeksach. Oczywiście mamy również surowce i to, co jest i co się dzieje na surowcach, czyli metale, złoto. Bo złoto tu też mieliśmy bardzo ładne wejścia na up i dalej jesteśmy w tych pozycjach na up. Oczywiście jeszcze dla tych malkontentów, którzy nie lubią tradingu, mamy akcje, inwestowanie, gdzie mamy również akcje zagraniczne, gdzie Gast ma portfel Lisa, w którym pokazuje swoje dzienne zmiany, gdzie pokazuje, co handluje obecnie na rynkach i jak to w ogóle wszystko wygląda. Także zapraszam do nas, do Gambitu. Jeżeli chodzi o to, co tutaj oferujemy dalej, no to teraz tak, na tych setupach i to, co się dzieje tutaj, no to mamy podsumowania, mamy ten live trading, który jest naprawdę istotny, bo pokazuje, co się dzieje. My nie robimy na takiej zasadzie, że ok, odpuszczamy, tylko my cały czas na bieżąco handlujemy sobie i handlujemy na żywo. Oczywiście handel na żywo nie polega na tym, że wy będziecie mieć setup co pięć minut nowy, tylko handel na żywo polega, że my wchodzimy w naprawdę fajne setupy i łapiemy fajne setupy, gdzie mamy również potwierdzenie tego, co się dzieje. Bo zobaczcie, były tygodnie, gdzie przechodziliśmy do takich negatywnych tutaj scenariuszy, czyli mieliśmy tutaj ileś tych pozycji na minusie. Ale statystyka pozwoliła nam ładnie tutaj wyciągnąć to wszystko. Oczywiście cały nasz handel i podsumowanie tego, co robiliśmy, znajdziecie u nas na grupie na Gambicie Tradera. Czasami trzeba było uzbroić się w cierpliwość i troszeczkę tutaj poczekać na to, żeby te rynki już po wejściu w pozycję rozwinęły się odpowiednio i pojechały w tą stronę dogodną, gdzie pokazaliśmy kierunek. Ale co jest jeszcze ważne, istotne, to jest to, że my wchodzimy sobie tutaj na tą zakładkę live trading i handlujemy na żywo. Oczywiście to są spontaniczne godziny tego handlu. No mamy jakieś tam standardowe, ale jeżeli nic na rynkach się nie dzieje, to nie będziemy siedzieć na siłę i patrzeć, że okej, tutaj będzie wejście, tam nie będzie wejścia. Nie, my cały czas sobie szukamy, patrzymy, jeżeli jest gdzieś miejsce na to, żeby spróbować jakąś pozycję otworzyć, to sobie tą pozycję otwieramy i potem przynosimy sobie tutaj profity z takiej pozycji. Oczywiście te podsumowania, o których Wam mówiłem, one się zdarzają nam tutaj wszędzie, wszędzie. Zobaczcie, my mieliśmy na przykład też tydzień handlowy, który albo był na minusie, albo też przynosił malutki zarobek, który tam jest. Ale co jest ważne i istotne tego całego naszego handlu, to jest to, że jak my sobie handlowaliśmy i zaczynaliśmy od tysiąca dolarów, to na chwilę obecną mamy tysiąc pięćset, czyli mamy pięćdziesiąt procent, plus powiem Wam, że trzysta dolarów zostało wypłacone do nakarmienia naszego ego. Czyli podsumowując, nasza kwota, która na chwilę obecną jest przez te dwa i pół miesiąca, to jest tysiąc osiemset dolarów.
I zarobiliśmy osiemdziesiąt procent z tego wszystkiego. Czy dla niektórych to jest dużo, czy mało, to już pozostawiam waszej ocenie. Mi wydaje się, że dwa i pół miesiąca takiego bezpiecznego handlu i na żywo ten handel był pokazywany, osiemdziesiąt procent to jest przyzwoita kwota. Wpiszcie w komentarzach, czy myślicie, że to jest kwota, która odpowiada temu handlowi, czy myślicie, że to jest za mała kwota i przydałoby się zrobić, nie wiem, osiemset procent. Pamiętajcie, że live trading to nie jest tak, jak zobaczycie sobie u brokerów i zobaczycie na jakichś tutaj banerach reklamowych, że wchodzicie w pozycję, zarabiacie, zarabiacie Lamborghini. Oczywiście następne grube pieniądze, które tam są do zarobku, wchodzą wam na konto. Nie, live trading, żeby was uświadomić, to jest naprawdę ciężka, żmudna i monotonna praca. Praca nad sobą, praca nad statystyką, praca nad metodologią, która też tutaj jest i odgrywa najmocniejszą jak gdyby rzecz. My akurat tutaj łączymy dwie metodologie, czyli robimy analizę techniczną z metodologii płynnościowej. Dodatkowo jeszcze wspomagamy się płynnością, czyli zrozumieniem tych rynków, co się na tych rynkach dzieje. To jest ważne i kluczowe, plus psychologia, czyli nastawienie tutaj głowy do tego, żeby nie dawać się ponieść tutaj takiemu owczemu pędowi i wchodzić w to, co wszyscy wchodzą, bo też wam taki przykład pokażę za chwileczkę. Tym przykładem jest euro-dolar, gdzie byliśmy w tym miejscu tutaj i sobie chcieliśmy pohandlować i zobaczyć, co się dalej będzie działo. To było to miejsce i ten poziom. I co było takiego istotnego? Było to, że mieliśmy F O M C i decyzję odnośnie stóp procentowych, potem wystąpienie Jeronimo Powella i mówiliśmy, że okej, wszyscy liczą na to, że stopy będą obniżone, będziemy mieć jeszcze ruch, ale będziemy mieć ruch ulicy. Czyli to już jest taki ostateczny, wieńczący ruch, gdzie mamy te stopy obniżone, większą ilość taniego pieniądza na rynkach, co spowodowało jeszcze tutaj wyciągnięcie tego i to było już takim punktem przegięcia, że mówiliśmy, że o, ryneczek się zaczyna odwracać. I my nie patrzyliśmy na wszystkich, że wszyscy wieszczyli, że będziemy jechać dużo, dużo wyżej i ten euro do dolara będzie się umacniało, ale patrzyliśmy na to, że tutaj jest jakiś punkt przegięcia, który może doprowadzić do tego, że zaczyna nam ten rynek jechać zupełnie w inną stronę. Oczywiście dajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, napiszcie w komentarzach, czy też jesteście czasami z nami na live tradingu i czy live trading jest dobrym pomysłem oraz jakie wy metodologie używacie do handlu i jaką skuteczność macie, bo to jest też bardzo ważne.
Wracając do ostatniego tygodnia i podsumowania, to w ostatnim tygodniu robiliśmy i handlowaliśmy tak, żeby bardzo szybko zabezpieczać pozycję. A dlaczego? Bo wyciągamy z każdego tygodnia wnioski. Co handlowaliśmy, jak handlowaliśmy i w tym przypadku mieliśmy tutaj do handlu pszenicę, która była już otwarta w piątek przed weekendem i ona dała nam tutaj ładnie zarobić, bo cztery i pół procent praktycznie do góry, czterdzieści sześć dolarów, ale ładne trady tutaj nam weszły na złocie, bo złoto dało nam tutaj dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt jeden dolara do zarobienia. Ale co było w tym tygodniu ważne, to było właśnie staranie się bardzo szybko zabezpieczać pozycję. Czy akurat w tym przypadku gdzieniegdzie były te dobre decyzje do tego, żeby zabezpieczyć? No nie do końca, bo zobaczymy sobie, że tutaj jednak troszeczkę tych stop lossów na break-evenie było przestawionych. Tak jak zobaczyliśmy sobie Brytyjczyka, gdzie mieliśmy wejście tu i tu, S L był przestawiony na tym, na tym miejscu drugiej pozycji. No i zobaczcie, ściągnęło nam, a potem rynek odbił i pojechał. Ale co jest ważne dla tradera? Ważne jest, żeby trader nie tracił na tych rynkach. I teraz podsumowując, mamy wypłacone trzysta dolarów, zostało nam tysiąc pięćset do handlu i pamiętajcie, to są pieniądze do handlu. My akurat w tym przypadku musimy sobie tą kwotą handlować dalej, dalej, ale tu już nam się zwiększają kwoty, którymi możemy handlować, co jest też na plus. Także będziemy pomnażać to i całe zadanie tego challenge'u, który tutaj robimy, jest pokazanie Wam, że można handlować oczywiście z głową i co najważniejsze, trzymając się odpowiednich zasad. Czyli nie ma tak, że hulaj dusza, piekła nie ma i sobie handlujemy, tylko trzymamy się odpowiednich zasad i sobie handlujemy u nas na Gambicie Tradera. Zapraszam do dołączenia serdecznie do nas. Link do Discord znajdziecie poniżej w opisie.